Cześć wszystkim, ja się nazywam Kamil Parol, to jest mój kolega Rafał.
Cześć.
Dzisiaj zajmiemy się odcinkiem w temacie kiedy ściągać łopatki, kiedy tych łopatek nie ściągać, czyli tak naprawdę interpretacja prawidłowa ruchu łopatek i jakie mięśnie przy tym pracują, gdzie śmiało mogę stwierdzić, że 90% ćwiczących za bardzo nie ma pojęcia, po co jest to ściągnięcie, kiedy chce je wykonać. I zaczniemy od ruchu ściągnięcia łopatki w kontekście treningu grzbietu. Mamy takiego oto zawodnika, który bardzo ogólnie mówiąc, jego grzbiet podzielimy sobie na dwa największe mięśnie. Mięsień najszerszy, mięsień czworoboczny, czyli tak zwany trapez. Anatomicznie funkcję ściągnięcia łopatki obejmuje mięsień czworoboczny. Rafał, wznieś ramiona, ściągnij łopatkę. Czyli w przypadku kiedy dwa podstawowe ćwiczenia na rozbudowę najszerszego i czworobocznego. Tym razem zajmiemy się najszerszym i pokażemy, dlaczego ruch ściągnięcia łopatki jest tutaj niepotrzebny. Czyli rozluźnij grzbiet. Rozluźnij, czyli plecy okrągłe. O właśnie. Ściągnij łopatkę. W tym momencie główną pracę wykonuje mięsień czworoboczny odpowiadający za właśnie ściągnięcie łopatki. Teraz przejdziemy sobie do ściągania drążka górnego w chwycie szerokim. Jesteśmy teraz przy pierwszym ćwiczeniu, w którym priorytetowo skupimy się na najszerszym grzbietu i tak naprawdę ściągnięcie łopatki tutaj nie ma największego sensu, a wręcz jest nienaturalne. Rafał, czy mógłbyś zacząć pracować stricte w celu rozbudowy najszerszego? Hop. Przy tym ruchu jedyne, co można wykonać, jest obniżenie łopatki, a nie jej ściągnięcie. Popatrzcie teraz, kiedy Rafał wyjdzie na górę, Rafał stara się ściągnąć łopatkę. Do tyłu, nie obniż, tylko ściągnij. Jeszcze raz wróć i ściągnij. Hop. O właśnie. Możecie zauważyć, że w tej pozycji jest to ruch po prostu nienaturalny i nie pracujemy w głównej mierze najszerszym, tylko pracę przyjmuje nas górny mięsień czworoboczny. Dla przypomnienia, w tym ćwiczeniu nie ściągamy łopatek i jedyne co następuje to depresja. Idziemy dalej. Jesteśmy w drugim miejscu. Musieliśmy troszkę przyciąć materiał, żeby zmienić położenie. Jesteśmy na gimbalu dzisiaj pierwszy raz, dlatego jakość może pozostawiać do życzenia. Natomiast jesteśmy przy drugim ćwiczeniu, priorytetowym na mięsień najszerszy grzbietu. I teraz obowiązkiem wręcz Jak sama nazwa wskazuje, jest ściągnięcie łopatki po to, żeby przepracować solidnie mięsień czworoboczny. Najszerszy tutaj ma być marginalnie zaktywizowany. W tym przypadku Rafał, ściągnij łopatkę. Dokładnie. Przyciągnięcie. Hop. Wracasz, rozciągasz. Ściągamy łopatkę. Dokładnie. Proszę zobaczyć, w jakim stopniu teraz pracuje najszerszy. Jakby podzielić to na dwie płaszczyzny. Wszystkie ruchy ściągnięcia w płaszczyźnie pionowej powinny odpowiadać za pracę priorytetowo najszerszego. Wszystkie, nie wszystkie, przepraszam. Ruchy w płaszczyźnie poziomej aktywizują mięsień czworoboczny. Daje nam też to, że Rafał podnosi ramię mniej więcej 75 do 90 stopni między łokciem a tułowiem. Teraz, gdyby Rafał zaczął pracować nieco bliżej, czyli przyciągać łokieć przy najszerszym, Rafał, zrób to. O właśnie, w dużo większym stopniu aktywizuje mięsień najszerszy, co w tym ćwiczeniu nie ma dla nas sensu. Lecimy dalej. Dobra. Teraz posłużymy się wersją prawidłową, czyli Rafał, ściągnij łopatkę, rozluźnij sobie. O właśnie, troszkę za mocno. Pozycja neutralna. Tak jakby stał normalnie. Delikatnie luźniej. I teraz o ściągnięcie łopatki zapomnij. Wykonaj wznos. Wznos boczny. Jeszcze raz, troszkę mocniej rozluźnij plecy. Dokładnie. I teraz wykonaj wznos na bok. Tak, możemy zauważyć, że łopatka pracuje, część czworobocznego pracuje tutaj marginalnie, czyli tak naprawdę pozwala nam to w pełnym zakresie skupić się na mięśniu naramiennym. Jest to drugie z ćwiczeń, w którym ściągnięcie łopatki okazuje się bezsensowne. Idziemy dalej. Przy czwartym ćwiczeniu, obowiązkowym ściągnięciu łopatek, zaraz powiemy dlaczego, jest to wyciskanie sztangi leżąc. Teraz, Rafał, ściągnij, obniż łopatkę, ściągnięcie, obniżenie. Pamiętaj o tym, że kąt między łokciem a tułowiem powinien wynosić około 65-75 stopni i zacznij pracować. Dokładnie. Teraz, co nam daje ściągnięcie łopatki? Ściągnięcie łopatki w tym przypadku daje nam stabilizację mięśnia czworobocznego, czyli antagonistycznej partii do klatki piersiowej. Mówię tutaj głównie o piersiowym większym, mniejszym. Jeżeli Rafał tych łopatek nie ściągnie, Rafał, rozluźnij się, wyciągnij barki do przodu, o właśnie, i zacznij pracować. W momencie, kiedy łopatki są luźne, całą pracę lub większość tej pracy przejmuje mięsień naramienny gdzie nie jest w tym ćwiczeniu mięśniem priorytetowym. Tak naprawdę jego seria kończy się wtedy bardzo szybko, bo mięsień naramienny z reguły jest słabszym mięśniem niż mięsień piersiowy. Dlatego seria jest po prostu nieefektywna i ludzie, którzy zapominają o prawidłowym ściągnięciu, obniżeniu i podtrzymywaniu tej pozycji, nie czują klatki przy wyciskaniu na hantlach, przy wszystkich wersjach, gdzie wykonujemy ruch wypchnięcia. Dobra, zaczynam pracę. Ściągnij, obniż dokładnie i tak jak powinno to wyglądać. Tak, delikatnie mostkujesz, lordoza naturalna na wysokość brodawek sutkowych i jest ok. W tym odcinku to by było na tyle. Tak naprawdę poruszyliśmy główne cztery ćwiczenia, w których powinniśmy i nie powinniśmy ściągać łopatek. Pierwszym ćwiczonkiem był trening grzbietu. Mówiliśmy tutaj o najszerszym płaszczyźnie pionowej, gdzie tych łopatek nie ściągamy. Drugim ćwiczeniem było przetrenowanie mięśnia czworobocznego, gdzie ściągnięcie łopatek jest po prostu niezbędne. Trzecim ćwiczeniem były wznosy ramion, priorytetowo mięsień naramienny, gdzie tych łopatek również nie ściągamy. Ostatnim ćwiczeniem wyciskanie na klatę, obowiązkowe ćwiczenie, w którym obowiązkowo powinniśmy te łopatki ściągać. Jest to pierwszy odcinek z tej serii. Nagramy jeszcze 2-3, ponieważ tych ćwiczeń jest dużo więcej. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie suba, oznaczcie dzwoneczek. Co chwilę będziemy wrzucać materiał, jeden merytoryczny, drugi lifestyle'owy. Mam nadzieję, że nudno nie będzie. Dzięki.